Cześć, dzień dobry. Dzisiaj przetestujemy sobie maseczki ze sklepu Action. Tak, zrobimy sobie taki mały test maski olejowej do włosów zniszczonych, więc mam nadzieję, że efekt regeneracji nastąpi. I kolejna z nich jest to maseczka od firmy The Beauty Dept, maseczka w płachcie do twarzy. Mam nadzieję, że jest tutaj chociaż trochę ekstraktu z brzoskwini, jak i czegoś, co będzie naprawdę bardzo ładnie pachniało. Mam nadzieję, że będzie nadruk chociaż tej oto brzoskwinki, bo maseczka prezentuje się póki co bardzo fajnie. Oczywiście składy rozumiem, że nie są powalające, zdaję sobie z tego sprawę, ale mówię, biorę, testuję, tym bardziej, że te maski kosztują około 3-4 zł maksymalnie. Kiedyś testowałem maskę do włosów też właśnie z firmy Action, była całkiem spoko. Oczywiście czepek, nadruk był bardzo kiepskiej jakości, więc podlinkuję Wam ten film. Może akurat ta maseczka też jest dostępna i będzie Was bardzo ciekawiła. Tutaj mamy maseczkę na bazie ekstraktu z białych kwiatów. Tak więc mam nadzieję, że zrobi to, co ma zrobić z tymi oto włosami. Czepek prezentuje się na opakowaniu następująco. Są niby tutaj jakieś białe kwiaty, coś w ten deseń. No i oczywiście, co tutaj pisze producent? Jest to czapka z maską do włosów, tak, do włosów zniszczonych. No i właśnie, olejki i pielęgnacja z masłem shea, witaminą E i czterema olejkami. Oczywiście nie piszą, jakie są to olejki, trzeba się domyśleć. Maskę do włosów zastosować po umyciu włosów szamponem lub umyciu na sucho. Otwórz saszetkę, a następnie ostrożnie wyjmij i rozwij maseczkę. Opuszkami palców delikatnie rozprowadź równomiernie serum. Nałożyć na głowę, tak, i upewnić się, że przykrywa całe włosy. No i dobra, coś mniej więcej wiem. Pozostawiamy na 15-20 minut. Pachnie całkiem spoko, naprawdę myślałem, że gorzej. No i co mogę Wam powiedzieć? Ten turban jest oczywiście bardzo duży. Bardzo duży. Ta firma w ogóle robi bardzo duże turbany na głowę. I to znowu wygląda jak takie majtki. Naprawdę wygląda to na majtki. To wykonanie to jest taki materiał jak ceraty te takie na stół. Strasznie to wygląda. Mam nadzieję, że rąk nie będę miał brudnych tak jak wtedy. Tak jak wtedy. Tu jest takie żółte. Nie wiem czemu. Jedyne co mi... Aha, dobra, to jest ten serum, ten krem. Oczywiście to wygląda, mówię, jak pielucha. W dodatku jeszcze w środku to jest żółte. No i... Aha, delikatnie opuszkami producent każe nam to rozsmarować. Znaczy, wiecie co, ładny ten nadruk, naprawdę ładny, ale kto normalny ma taką głowę? Kto normalny ma taką głowę? Nie wiem, to jest chyba dla wielkoludów. Bardzo dużo tej maseczki, tego serum mi się w środku wydaje, że jest.
Ładny, nie no, ładny nadruk, ale ta cerata niestety mnie przeraża. Boję się, że to zrobi nam taką parówkę na głowie. Ojejku, patrzcie, ile tego jest w środku. Bardzo dużo. Bardzo dużo. Bardzo ładnie pachnie. Patrzcie, cała głowa mi w to wejdzie. Dobra, zacznijmy sobie powolutku. Chciałbym to otworzyć, tą pieluszkę. No i mam nadzieję, że będę się świetnie bawić. Mam nadzieję, że będzie spoko. Dobra, jak ja mam w to w głowę? Ok. Nakłada... O, jakie zimne! Boże, bardzo zimne. No i wyglądam przekomicznie. Bardzo ładnie. No i dobra, coś w ten deseń. Straszne to jest, o Boże. Idealna czapka na lato, żeby nam się głowa nie przegrzała. Bardzo fajne, naprawdę. Pasuje do wszystkiego. Dobra, ja to delikatnie wmasuję teraz w głowę. Ok, myślę, że wszystko jest już rozprowadzone. Oczywiście tu gdzieś jeszcze mi to prześwituje coś jakieś, to znaczy prześwituje, jeszcze gdzieś tu widać to serum, tą maskę na te włosy, ale nie chciałbym też ich jakoś super mega poniszczyć. Ok, co my tu mamy? Oczywiście już mam... <gasps> Boże, urwałem. Ajajajaj. Ajajajaj. Urwałem, ale jaja. Ja to oczywiście wszystko zepsuję. No ale dobra. Mamy, nie przejmujemy się, działamy dalej. Mam nadzieję, że maska będzie warta całego zachodu. Jak mi się to <laughs> O, aleluja. Dobra. Dobra, mamy to. Teraz trzeba jakoś zabezpieczyć obszar głowy. Na uszy oczywiście też naleciało. Uszy mam już tutaj. O, coś w ten deseń. Coś w ten deseń chciałbym zrobić, ale nie wiem, czy mi się uda. O, mamy to. Mamy to. Wyglądamy jak seksowna kucharka. Tak. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie się to prezentuje. Super. Dobra. To niech sobie leży. Te 10-20 minut, nie ma sprawy. No i nałożymy sobie w międzyczasie tą maseczkę na twarz. Oczywiście ręce już mam umorusane od tego kremu w środku tej maski.
Oho, dostałem po twarzy kolejnym serum. No i co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Oczywiście ja już otworzyłem. Umyć i oczyścić twarz. To zrobiłem. Później mamy rozwiń maskę i umieść na twarzy. Pozostaw na 10-15 minut. Pozostawimy za chwilkę. Usuń maskę. Nie spłukuj. Wmasuj nadmiar produktów w skórę. Ok. Otwieramy. Boże, jak pięknie pachnie. Pięknie pachnie, ale nie wiem, czy to jest brzoskwinka, czy raczej taka witamina C. Pachnie cudownie. Naprawdę pachnie cudownie. Bardzo dużo tego serum. Aż mi tutaj spływa. Dosłownie mi tutaj spływa. O, ojejku, jejku. Ale to jest po prostu bardzo nasączone. Naprawdę bardzo sporo tego serum. No i ja jestem oczywiście zwolennikiem, bo tak jak kiedyś Wam wspominałem, tak i wspomnę dzisiaj. Nadmiar możemy sobie przelać do buteleczki. Używać tego codziennie tak naprawdę. Ewentualnie nałożyć na suche obszary na naszej skórze, łokcie, ręce, szyja, dekolt, na cokolwiek tak naprawdę. No i będę teraz wyglądać mega, mega sexy. Mogę iść straszyć teraz na zamek. Fajnie. Ale powiem Wam, bardzo przyjemna, bardzo szybko mi się ją nałożyło. Naprawdę bardzo szybko. Jest dosyć spora. Ja mam dużą twarz. Dużą twarz, dużą głowę. No i naprawdę bardzo dobrze przylega. Oczywiście jest to taka przezroczysta celuloza. Super. Super. Przeciągnę jeszcze troszkę na szyję. Chciałbym sobie nadmiar jeszcze wmasować w rączki i... Wow! W rączki. Tutaj na szyjkę. Oczywiście chciałbym sobie jeszcze wymasować. Chciałbym się wymasować jeszcze tym wałeczkiem elektrycznym z Action. Zaraz Wam pokażę, jak on się prezentuje. Tak się prezentuje. Oczywiście nagrałem osobny filmik o tym masażerze na YouTube, więc Wam podlinkuję. No i o, załączony i się masuje. On nam delikatnie pobudza tą buźkę. To są takie delikatne drgania, bardzo przyjemne. No i tak kilka minut sobie się wymasuje. Tutaj te okolice skroni. Dosłownie zbawienie, zbawienie. Naprawdę mega, mega przyjemne. Więc jeśli macie możliwość podejścia do Action, mega polecę Wam ten wałek masujący. Naprawdę genialny. Nie wiem, kto to wymyślił, ale po prostu robi robotę. Naprawdę robi robotę.
A pomyślcie sobie, jeśli poprosicie drugą osobę, żeby wam wykonała masaż twarzy właśnie tym urządzeniem. Ło, to jest genialne. Po prostu tak dobre, że aż super. Jest to takie przyjemne. Mega, naprawdę mega. Przez usta też sobie przejadę, a co? Niech się zregenerują przez tą chwilkę. Niech mają też trochę przyjemności. Mega przyjemne, mega przyjemne. Pamiętam, jak się masowałem. Boże, później nie umiałem się wysłowić. Oczywiście. Okej, ja się wstępnie wymasowałem. I powiem wam, było mi tak przyjemnie, tak przyjemnie, że po prostu jestem w szoku. Oczywiście mówię, mega wam polecę ten wałeczek. Kosztuje dosłownie około 12 zł w Action, więc jeśli macie możliwość, tutaj wchodzi chyba jedna bądź dwie baterie do środka, a robi nam taką przyjemność, że jestem po prostu w szoku. Ok, ja teraz idę się zrelaksować jeszcze tak na 15 minut, no i przyjdę do Was z rezultatem, jak to się wszystko prezentuje. Mam nadzieję, że buźka, moje włoski będą naprawdę w nienagannym stanie, a nawet może i lepszym. Dobra, także uciekam i widzimy się za chwilkę. Ok, moi drodzy, wracam po około 15 minutach i maseczka już delikatnie zaczyna zastygać, więc mówię, zdejmę ją, bo jest już prawie że suchutka, a nie o to chodzi, ale pięknie wygląda. Naprawdę pięknie wygląda, taka nawilżona, odświeżona, super. Super, ładnie się prezentuje. Bardzo ładnie, tak bardzo przyjemnie. Oczywiście nadmiar mam delikatnie wmasować, więc jeszcze takie delikatne ruchy wykonam. Nadmiar tej maseczki pozwolę, żeby się wchłonął i ta buźka teraz delikatnie jest zaczerwieniona, tak jak widzę w podglądzie. No teraz też tak wygląda, no ale fajnie. Fajnie czuję, że delikatnie się lepi, ale mi oczywiście to jakoś zbytnio nie przeszkadza. Fajnie wygląda. Delikatnie odświeżyła mi tą buźkę, więc mam nadzieję, że jakiś niespodziewanek nie będę miał większych na buzi. Fajnie się prezentuje, fajna, bardzo ładnie pachnie. Mówię, oczywiście nadmiar możemy sobie jeszcze wmasować w dłonie, tak, tutaj w kostki, w te okolice najbardziej suche tak naprawdę. No i co, zaraz zdejmiemy tą maseczkę nieszczęsną. Jestem ciekaw, jak będą się te włosy prezentować po wysuszeniu, oczywiście po umyciu. Ale cerata oczywiście się nie naruszyła, rąk nie miałem brudnych, więc super. Jestem mega zadowolony, nadruk fajny. Oczywiście ta maska jest za duża. Ta maska jest za duża, no oczywiście ona jest pewnie przeznaczona też dla osób, które tych włosów mają dużo, dużo więcej, żeby je owinąć tak naprawdę i tyle. No ale fajny, fajny berecik, fajne majciochy. Ten, no dobra, to ja idę teraz zmywać, tak, idę zmywać te Tą maskę z tej głowy. Ło, ale mam piękną fryzurę. Po prostu tak pięknej fryzury jeszcze nie miałem nigdy. Bardzo to jest duże. Czy coś jeszcze w środku zostało? Tak, jeszcze gdzieś tam jakieś resztki pozostały, więc spoko loko. No i dobra, ja idę to zmyć. No i zaraz zobaczymy, co tak naprawdę stało się z tymi włosami. Mam nadzieję, że nie wypadną, bo jak wypadną, to będę łysy, a łysy no nie wyglądam jakoś fajnie. No ale dobra. Okej, maseczka z włosów zmyta. Te włosy są teraz tak puchate, mam taką objętość po nich, że po prostu jestem w szoku. Jestem w szoku, nie mogę się napatrzyć oczywiście. Fajne, są naprawdę mega miłe. Czuję, że są takie nawilżone, takie zregenerowane. Fajne, naprawdę mega, mega przyjemne w dotyku. Cudo. Cudo na kiju, naprawdę, cudo na kiju. Więc tą maseczkę majtkowo-ceratkową Wam polecam. Jak będziecie w sklepie Action, zajrzyjcie sobie właśnie na dział do pielęgnacji włosów i tam na pewno znajdziecie, jak nie takie, to inne, które również Wam polecam. No i ta maseczka brzoskwinkowa na buźkę też bardzo fajna. Bardzo fajna. Czuję, że jeszcze ona trochę na tej buźce posiedzi, bynajmniej to serum, ale póki co zapowiada się naprawdę bardzo fajnie. Ten rumień taki po tych maseczkach, który wystąpił, on już delikatnie zanika, więc nie macie się co przejmować. Większych zmian nie będzie. Czuję, że jest ok. Naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony, więc polecam Wam jedną maseczkę i drugą. Ok, moi drodzy, no i co? To by było na tyle. Test maseczek uważam za zakończony. Ja jestem mega pozytywnie zaskoczony. Dajcie mi znać, czy testowaliście może jakieś maseczki właśnie z firmy Action, czy ewentualnie mam coś jeszcze przetestować. No i co, jeśli film Wam się spodobał, pamiętajcie o łapka w górę, o subskrypcji kanału. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!